Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz chciałbym wam pokazać, chciałbym wam się pochwalić zmianami, jakie nastąpiły tutaj u mnie na wybiegach, w kurnikach, u kurek. Czyli generalnie co tutaj u mnie słychać nowego. Zobaczcie, zniknął stąd kurnik kochinów. Wczoraj z moim kuzynem yy, przenieśliśmy ten kurnik troszeczkę dalej w tamtą stronę. Mój kuzyn Magneto, który jest krzepkim chłopem, pomógł mi i daliśmy radę przestawić, przesunąć ten kurnik, choć wcale nie było łatwo. Zobaczcie, jak wyglądają tuje za kurnikiem. W tym miejscu, gdzie była jego ściana, te tuje, one w zasadzie wszystkie są martwe. Ale co tam? Ale przecież nie o tym chcemy gadać, nie to chcę wam pokazać. Zobaczcie, tutaj z tego wybiegu zniknął kurnik, w którym spał Lucjan i Raven. Zresztą Lucjan i Raven dzisiaj odjechali do nowych właścicieli. Pojechali stąd do nowego kurnika. Projekt Czarny Feniks, do którego tak naprawdę był mi potrzebny Lucjan. Ten projekt się zakończył. Udało mi się wyhodować kilka kurek w odcieniu ciemnym, w odcieniu czarnym. Mam również młode Ayam Cemani, więc Lucjan nie był mi już potrzebny. Natomiast zobaczcie, w tej chwili, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, tutaj stoją dwa kurniki. Z tych kurników docelowo będą korzystały nioski, ale póki co, póki jeszcze fala młodej zbrodni tutaj się kręci, póki mam jeszcze kurki, które gdzieś tam w, w przyszłości będą szukały nowych właścicieli, nie zamieniam ich miejscami. Natomiast docelowo na tym wybiegu będą tamte kury, a wszystkie kochiny yy, silkowate pójdą tam. One są mniejsze, więc będą miały troszkę mniejszy wybieg, a większe kury znoszące większe jajka będą korzystały tutaj z obu tych wybiegów, gdzie ten wielki kurnik, wielki jak na moje warunki, będzie pełnił rolę kurnika zimowego, w którym kury będą spędzały zimę. Będzie łatwiej mi, mi ogrzać. Przede wszystkim będzie zimą, zimą łatwiej mi ogrzać dwa kurniki, a nie cztery, bo ten kurnik w okresie zimowym będzie w ogóle wyłączony z użytkowania. Natomiast w, od wiosny do jesieni będzie to kurnik lęgowy, czyli po prostu zorganizuję tam fajne gniazda w środku i kurki jak będą chciały się nieść do tego kurnika, to będą wchodziły tutaj, a jak do tego, to tutaj.
Przejdę teraz, zobaczę, pokażę Wam jeszcze. Tutaj uniosek. W zasadzie nic się nie zmieniło, ale zobaczcie, to ogrodzenie omija teraz to drzewo yy, od tej strony. Wczoraj dodatkowo na samym dole umieściłem tutaj drobną siatkę, no bo przecież tamte bez problemu póki co przechodzą. I niestety chyba mam znowu, chyba znowu mam dwie kwoki. Tak, ona wyszła, bo ja ją przed chwileczką na siłę wyrzuciłem, ale polska kwiecista, zobaczcie, jak się yy, nasroszyła, jaka duża się wydaje i ona cały dzień spędza na gnieździe, więc wydaje mi się, że jest kwoką, ale nic z tego, moja droga, nie będzie już piskląt o tej porze roku. Ja nie będę decydował się na, na pisklęta. Ktoś z widzów zarzucił mi, że sprzedaję kurczaki, że sprzedaję je, to po co je y, klułem i tak dalej. No ja za bardzo nie rozumiem tego y, toku myślenia, no bo przecież klujesz kurczaki nie tylko po to, aby mieć je dla siebie, ale również po to, żeby móc je sprzedać. A ktoś mi właśnie zarzucił, że yy, klujesz kurczaki chyba tylko po to, żeby je sprzedawać widzom. Przecież ja nikogo do niczego nie zmuszam. Jeśli ktoś chce kupić ode mnie kurki albo koguciki, robi to dobrowolnie. Myślę, że jest również zadowolony z takiego zakupu. Więc w takiej sytuacji myślę, że obie strony są zadowolone. Ale tutaj zobaczcie, Halina. Halina znowu jest kwoką. Halina, Halina, jak mogłaś mi to zrobić? Jak mogłaś mi to zrobić? Ty znowu, ty znowu jesteś kwoką. Siedzisz cały dzień na gnieździe. Słuchajcie, zbliża się, zbliża się godzina. Idź zjedz coś, Halina. Zbliża się godzina dziewiętnasta, więc y, słabe światło jest o tej porze dnia już. Ja tutaj będę musiał zrobić całą instalację yy, od nowa, odświeżyć po prostu, przejrzeć, zrobić przegląd instalacji elektrycznej. Będę musiał zabrać się już za yy, pomału za robienie ogrzewania w kurnikach, tak aby być gotowym na nadchodzącą zimę. Pokażę Wam jeszcze, yy, dokąd został przeniesiony ten mały kurniczek, który tutaj stał. On stoi tam, Ale ja już przenoszę się koło niego i za chwilę o wszystkim Wam opowiem i pokażę. Tak jak mówiłem, ten mały kurniczek trafił na zielony wybieg. Ja teraz przejdę tam, przechodząc przez tunel foliowy. Przy okazji yy, będę się mógł Wam pochwalić moimi pomidorami. Zobaczcie, pomidorów w tym roku mam naprawdę dużo. One są naprawdę duże, duże są te krzaki i owoców również jest bardzo dużo. Owoce są smaczne, dojrzewają fajnie. Jeszcze jest sporo zielonych, ale zobaczcie, pomału, pomału dojrzewają, choć, choć liczę się z tym, że y, mogą nie dojrzeć wszystkie, no bo mamy już dwudziesty dzień września, więc za dziesięć dni październik, za dziesięć dni październik, a październik y, może być miesiącem chłodnym. Zobaczymy, jak będzie, zobaczymy, ile będzie tego słońca. No ja liczę na to, że część z tych pomidorów na pewno jeszcze dojrzeje. O, tak czy inaczej jestem bardzo zadowolony z pomidorów w tym roku. Bardzo chciałbym w tym miejscu podziękować osobie, która sponsorowała krzaczki tych pomidorów, bo jak pamiętacie, z moich sadzonek nic nie wyszło. Ale wracając do tematu kurnika, zobaczcie, mały kurniczek stoi tutaj. Jest już, yy, no myślę, że jest to dobre miejsce na to, aby właśnie wiosną kwoka, czy to Halina, czy jakaś inna z kwok, zamieszkała w nim razem mm, ze swoimi młodymi, razem z kurczakami. Będzie tutaj miała spokój, więc ten kurnik póki co będzie służył kurom, które pasą się tutaj na zielonym wybiegu. W razie czego, w razie deszczu lub w innej sytuacji będą mogły się w nim schronić. Tam jest również grzęda, tam jest jedzenie, picie, więc będą sobie z niego mogły korzystać. Słuchajcie, to taki krótki dzisiaj materiał, krótki odcinek. Nie zawsze te odcinki mogą być długie, nie zawsze mogą być jakieś, nie wiem, mega ciekawe. Ale cóż, dziękuję wszystkim, którzy są na kanale, dziękuję wszystkim widzom za oglądanie, za śledzenie kanału, za subskrybowanie, za pisanie komentarzy. Za to wszystko bardzo Wam dziękuję. Również za stawianie łapek w górę, bo jeśli się podobało, to postaw łapkę w górę. Jest to wtedy dla mnie informacja, że odcinek był fajny i, i motywacja do tego, aby nakręcać dalsze odcinki. Więc raz jeszcze pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów. Mówił do Was Kazik, teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.